W tym roku obchodzi właśnie piąte urodziny, choć raczej na nie nie wygląda. Od początku kochają go miliony, mimo że wykonuje mało popularną profesję. Mowa oczywiście o Dexterze, który od połowy dekady ekscytuje widzów na całym świecie. W Polsce tylko u nas możecie oglądać piąty sezon przygód niezwykle urokliwego psychopaty.
Bye bye, Daddy. Peekaboo.
Pa, tatusiu. Ciach, ciach.
Did you hear that?
Słyszałeś?
He said die die.
Powiedział ciach, ciach.
Bye bye.
Głupstwo, to było papa. Jego pierwsze słowa.
Here's your good boy.
Dobry chłopiec. Oby. Ciach, ciach.
Po dłuższej przerwie Dexter wraca do pracy, co oznacza mniej czasu dla synka. Okazuje się, że Lumen jednak nie opuściła Miami i szykuje zemstę na swoim dawnym oprawcy.
Zastrzeliłam jednego z nich.
Niestety nie wszystko idzie zgodnie z planem i dziewczyna potrzebuje pomocy bardziej doświadczonego zabójcy.
Cholera, leżał tu. Jesteś pewna? Ciach, ciach.
Tymczasem Quinn nadal szuka haków na Dextera, w czym zyskuje nowych sojuszników.
Stukasz siostrę obiektu naszego śledztwa? Mów, co masz na Dextera.
Detektyw Batista wpada na pomysł, jak pomóc żonie w śledztwie i jednocześnie rozwiązać małżeńskie problemy.
Wybacz, ale zauważyłem, że zadajesz się z głupcem.
Mimo natłoku zajęć Dexter nie zapomina o byciu odpowiedzialnym ojcem.
Ciach, ciach.
Emocjonalne i kryminalne zawirowania w życiu Dextera możecie śledzić w każdą sobotę o 22:00.